Siemanko, cześć YouTube, z tej strony Zakład Komputerów Zepsutych. Nieco jestem czerwony, mocno rozgoryczony sytuacją, ale właśnie dlatego ten film będzie. Miało go nie być składanie komputera jak każde inne, ale coś poszło grubo nie tak ze strony hurtownika. Podstawka AM5, Ryzen 5 7600X, na płycie ASRocka B650M Pro RS. No to płyta w każdej konfiguracji BIOSu obsługuje ten procesor. To jest żaden problem. Teraz akurat mam wyjętą grafikę, czyli powinien się świecić błąd GPU, tak? Naturalna sprawa. Ok, bo ja już odłączyłem sobie przycisk, już sobie podłączam. Świeci się dioda procesora i RAMu jednocześnie, w tym samym momencie. Bez RAMu też ona się świeci, z grafiką ona się świeci, komputer nie bootuje, nie uruchamia się. Próbujemy jeszcze zrobić sobie update BIOSu z pendrive'a, ale na pewno nic nie da, bo on w każdej wersji BIOSu był obsługiwany, ten procek. No ale sprawa jest gruba i nieprzyjemna ze względu na to, jak zachował się hurtownik wobec mnie. Dla jeszcze pewności wersja BIOSu jest nabita 2.0.8 od wersji 1.1.18 BIOSu ten procesor ma działać poprawnie, Ryzen 5 7600. To chyba nawet nie będę robił, no nie będę robił tego BIOSu, po prostu to ma działać, a nie działa. Słuchajcie, jaka mnie nieprzyjemna sytuacja spotkała ze strony serwisu. Dzwonię sobie do handlowca, no wiadomo, oczywistym jest dla mnie i chyba dla każdego, że handlowiec jest osobą, która nawiązuje kontakt z klientem hurtowym, takim jak ja, czy inne małe firmy, czy duże firmy, większe, mniejsze. No ale okazuje się, że nie koniecznie, bo powiedział, no dobra, ja mówię normalnie, no panowie, nie mam takiego, uczciwie, jestem normalnym tylko człowiekiem, tak, chcę trzymać relacje przyjacielskie z wszystkimi firmami, z którymi współpracuję. Okazuje się, że jestem chyba wrogiem numer jeden w zakładzie i podejrzewam, że każdy dla nich jest wrogiem, kto ma dla nich reklamację. Już wam tłumaczę. Nie mam takiego procesora innej sztuki. Nie mogę tego sprawdzić, no po prostu nie. Mam AM4, mam tam jakieś Intele, no nie mam takiego procka. Sprawa jest, powiedzmy, w miarę naturalna, tak? Nie mamy procesorów wszystkich. A jest spora szansa, że uszkodzony jest procesor, ale nie jest to takie oczywiste. Czyli teraz tak, chciałbym wysłać na reklamację no płytę i procesor. Fajnie by było, żeby oni to sprawdzili na serwisie, bo takich procesorów mają. A że właśnie pan twierdzi, że nie mają, że oni nie mają skąd wziąć, muszą sztukę rozpakować, dlatego tego nie może zrobić. I każe mi to zapłacić 150 zł, chyba netto, tak mi się wydaje. Ja to będzie 150 zł za to, że oni mi wysłali uszkodzony towar, rozumiecie to? To jest kurwa jakieś chore, ale lepiej wam powiem. Z serwisem trochę się, powiedzmy, popstrykałem o to, że on tego nie chce zrobić i sprawdzić, ale tak szukam, kto tam jeszcze odbierze, tam jest lista telefonów na ich stronie. Po kolei dzwonię, bo oczywiście nikt nie odbiera. Jest dyrektor marketingu.
No to nakreślam mu sytuację, mówię, czy to jest w porządku, że wy chcecie ode mnie 150 zł. On mówi, że tak, że mam im zapłacić, bo on tego nie może sprawdzić inaczej. Mówię, z pojebanymi mam do czynienia, nie? Ja jestem klientem B2B od dawna, zostawiłem tam pieniędzy na kilkanaście tysięcy złotych. Ostatnio zdarzyło się im wysłać komputer i nie wziąć pieniędzy. 4500 złotych przyszło w pudełku, w sensie części i nie wzięli pieniędzy. Faktura została napisana, że jest zapłacona. Ja wybrałem pobrania, więc nie zapłaciłem za towar, oni to wysłali. No i w zasadzie mogłem udać, że uciekam z tymi pieniędzmi, w sensie nikt by pewnie się nawet nie doszukał. Na koniec roku może by się kapnęli, że brakuje 4500 i handlowiec co to zapłacił. To chociaż mówią, no zróbcie 2 złote rabatu na tę fakturę, nie? Za to, żeście mnie oszukali. Znaczy za to, że ja was nie oszukałem, że nie ukradłem. A gość mówi, że nie dość, że mi nic nie zrobi, to jeszcze mi policzył 5 złotych za pobranie, że mu dopłacił. Mówię, co ty kurwa? 5 złotych za pobranie, jestem ci winny, jak towar przyszedł bez pobrania i jeszcze sobie przelew zrobiłem. <clears throat> Ale dobra, mówię, zapłacę wam te pieniądze, bo to mówię, to wam się należały te pieniądze, ja nie chcę ich ukraść. Chciałem 2 złote rabatu, mówię, pójdź mi 30 złotych, 50 na czymś. On nie może. Ale idąc dalej, jaka to jest komedia. Pan, dyrektor działu marketingu, powiedział do mnie, że większość reklamacji takich płyt nowych to są uszkodzenia przy montażu. To powiedziałem mu, że mnie nie obrażał, bo jest śmieszny w tym momencie, jestem zawodowcem w tym, co robię. On mi tłumaczy, że też klient inny, biznesowy, hurtowy, nie wiem, czy wkładał do złego slotu HDMI i dlatego nie miał obrazu. I że nie wiem, czy że jestem tak samo głupi, chciał mnie obrazić, czy co. No dostał sporo nieprzyjemnych słów, usłyszał w swoim kierunku. Bo to jest jakiś żart, żeby mnie ktoś obrażał. Jak mnie nie zna, niech sobie sprawdzi, jeżeli nie wie, na jakim poziomie wykonuje usługi. Bo ja widzę, na jakim oni poziomie wykonują usługi dostarczenia sprzętu. Na bardzo kurwa niskim. I gościu, warto by się zastanowić nad tym. Ostatecznie doszliśmy do porozumienia takiego, że ja odsyłam płytę i procesor na reklamację. I one jadą oba do producentów, no i wrócą wreszcie. No nie? Wrócą... Jeżeli procek będzie jednak sprawny, to wróci jako sprawny, jeżeli płyta niesprawna, to wróci jako sprawna, tylko że to może potrwać ze 3 miesiące taka reklamacja. Ja w tym czasie klientowi, który czeka na ten komputer, też tak samo mówię chłopu, mówię, chłopie, wysyłacie szmelc, a ktoś czeka na ten komputer. To mi mówi, że ja to na pewno popsułem. No to jest kurwa normalne? Żebym tam dostał się do prezesa porozmawiać, bardzo chętnie z prezesem zarządu porozmawiał o tym, co o tym myślę, ale z wami porozmawiałem, może mi przejdzie do tego czasu. Ale jestem zagrzany, jaki jestem zły. Jak mnie takie nieludzkie podejście denerwuje. To nie chodzi o to, że mają mi, nie wiem, przepraszać mnie czy coś, tylko powiedzieć, panie, zesłaliśmy zepsuty towar, zajęliśmy, naprawimy to. Ja tak robię. Jeżeli u mnie ktoś kupi laptopa, chociaż rzadko, nie wiem, czy mi się jedna reklamacja zda, czy dwie, i pan przyszedł, też mam czas na odpowiedź, też mam czas na przyjęcie tego, jakiś ustawowy, 2 tygodnie mogę to pobujać. Też gość przychodzi bez formularza reklamacji. Mógłbym powiedzieć, że przyjąłem to i spieprzaj pan stąd. Nie masz pan formularza, nie masz pan paragonu przy sobie, nie przyjmuję tego. Ale pamiętam chłopa, znam go, jest moim klientem, no to mówię, dawaj pan, na drugi dzień miał klawiaturę, bo jeden miałem taki przypadek, że klawiatura była uszkodzona, jeden klawisz nie działał. Drugi dzień była klawiatura dla chłopa i była oddana w laptopie. A ja tutaj dostaję szmatą w mordę, a tyle pieniędzy u nich zostawiłem. To jest nieludzkie podejście, nie cierpię takiego nieludzkiego podejścia. Bo u nich procedura na serwisie kosztuje 150 zł. Ja mam w dupie jego procedurę. Jezu, jaki ja jestem zły na to. Ale mówię, finalnie odsyłamy to i to przyjdzie. Tylko ja w tym czasie muszę kupić klientowi nową płytę i nowego prockę i mu to wstawić i mu to dać. Bo nie będzie czekał na jego reklamację. I przyjedzie mi płyta i procesor, którą muszę sprzedać następnemu. No i to już są straty, nie? Ale to po prostu jest pojebane, co taki sklep jak oni, taki duży sklep, nie jest to jeden z 3 czy 4 molochów w kraju, jest to nieco mniejszy sklep, ale mają tego towaru w bród, no przecież mają, niech nie mówią, że nie. Powinni mi to po prostu sprawdzić i wymienić. I to by było normalne, logiczne, ludzkie podejście. Tak się działa w wielu branżach. Tylko jakoś u nas wszystkich zawsze po dupie kopię odbiorców, bo ja jestem winny, dlatego teraz komisyjnie wyciągniemy tą płytę i zobaczymy, czy jest rozjebana przeze mnie, czy może jednak pan dyrektor działu marketingu się pomylił. Swoją drogą świetny pan marketing dzisiaj zrobił, gratuluję. Chociaż tak naprawdę ostatecznie mnie przeprosił za sytuację, bo problemem było tak naprawdę to, że serwisant do mnie wyskoczył z mordą, że on nie będzie za darmo tego naprawiał, tego sprawdzał, bo jemu się należą pieniądze. Myślę bardzo poważnie nad zmianą hurtowni. Jeżeli ktoś by w ogóle miał jakieś propozycje, jakieś hurtownie znał, co dostarczają sprzęt, prosiłbym napisać w komentarzach. Wszyscy może byśmy chętnie poznali te hurtownie, bo trochę się ostatnio, znaczy wiele hurtowni jest właśnie tak działa, jak nieludzkie maszyny. Jako że to jest mniejszy sklep trochę, to myślałem, że będzie ludzkie podejście. A właśnie to w Morele i w X-Komach i w Komputronikach podejścia są dużo lepsze do klienta. Często są, dzwonią, przepraszają, wymieniają płyty. Jeżeli coś się takiego stanie. Zdarza się. Kiedyś przyszła płyta, która nie działała Wi-Fi od nowości, a miało być. No i co? I przeprosili mnie, płyta była w 2 dni u mnie, czy tam pieniądze, już nie pamiętam. A tutaj dostaję szmatą w mordę, a zostawiłem u nich kilkanaście tysięcy złotych, jak nie kilkadziesiąt. Dobra, YouTubie. YouTubie, YouTubie. Sprawdzamy, co PCodnowa, co Artur Duplaga zrobił źle, że ten komputer nie działa. Zaraz oczywiście się dowiemy, że pogiąłem piny i temat będzie zamknięty, tak? Będę ich jeszcze za to przepraszał, że obraziłem. No zobaczymy, zobaczymy.
Fizyczne uszkodzenia przede wszystkim. Fizyczne uszkodzenia. Serwisanci nie potrafią montować komputerów. O, padła nazwa firmy, już więcej nie padnie. Przepraszam. Dostawca, sprzedaż, sprzedawca, sklep, hurtownik uważa, że to my psujemy sprzęty. One przychodzą w większości przypadków sprawne. Oczywiście głupi jest ten, co nie wie, że procesory się psują. Statystyka ostatnio, no Intel wiadomo, zrobił teraz dużą, dużą wpadkę. Wiemy o tym wszyscy. Ale Intel się tłumaczy, że przecież to AMD miało o wiele więcej uszkodzonych procesorów i ja się z tym zgadzam. Do tej pory tak dokładnie było. Widziałem tych procków uszkodzonych przynajmniej kilka, może kilkanaście przez ostatnie 2 czy 3 lata. Miało być bez cięcia, a się film skończył. Także kto nie wierzy, <clears throat> że kto myśli, że zepsułem, to i tak będzie myślał, że zepsułem, a kto jest mądry, to wie, że raczej nie. Czyścimy resztki pasty. No i oglądamy, co tu się mogło stać. Co tu Artur zepsuł tym razem? To jest zjebane, ale to wszystkie te ASRoki to mają, że to tak lata. No nie śmierdzi z tego, nic się nie spaliło. Tu wpinałem, nie zepsułem, tu wpinałem, nie zepsułem. W ramie nic nie wpadło, nie zepsułem. Na żadnym banku pamięci nie działa, czyli rysa raczej na ramie to nie jest. Tu wpinałem dolne taśmy, ale nie zepsułem. Zobaczymy z drugiej strony, co zepsułem. Nie, no nic nie zepsułem. Dziwne. No to zostaje jeszcze jedna sprawa. Wyjęcie CPU. No i trzeba popatrzeć teraz w slot. Ja już tu patrzyłem. Wiesz, jak to było w obudowie. Wyobraźcie sobie, że nie zepsułem. Nie wiem, czy wy to w ogóle widzicie teraz na pewno. Nie zepsułem. Dziwne, nie? Pan mówił, że na pewno zepsułem. Tutaj też nie zepsułem. O, na ręce, bo teraz trzymałem, to zepsułem. Pierwszy raz go na ręce położyłem w tym momencie, a nie działał już wcześniej. Ja obstałem, że uszkodzony jest procesor, bo Ryzeny... Zaś maskownica portu. Ryzeny mają z tym problem i dlatego sprzedawca, sklep, pan zamiast powiedzieć, kurde, Ryzeny mają z tym problem, często były zepsute. To wyślij pan i sprawdzimy. To on mi każe zapłacić 150 zł, za to mi wysłali zjebany towar. Czujecie to? Ja nie mogę tego przeżyć, ja już minęło chwilę. Dobra, teraz żeby tego nie spieprzyć przy zakładaniu. A, to tak ma być.
Dobra. Zamykamy, no i jedzie to z powrotem. Ostatecznie ustaliliśmy, że wysyłam płytę i procka i oni to wysyłają i sprawdzają. Głupia procedura, ale jest jak jest. Wróć, to by była mądra procedura, ale oni tego odsyłają to do producenta, jedno i drugie, nie zamierzają tego sprawdzać przed reklamacją. No bo po co przecież oni nie są gwarantem, tak? Co ich to obchodzi, że sprzedaj szmelc? Przecież w B2B można sprzedać szmelc i uniknąć odpowiedzialności, bo konsumentowi nie można, tak? Byłby problem, no bo prawo konsumenta, UOKiK chroni konsumentów, mnie w tym momencie nie chroni. Ja muszę klientowi dostarczyć towar najwyższej jakości i w 100% sprawny. Jestem tak zły, że dawno tak zły nie byłem. No nic, ja to pakuję, wysyłam i jak przyjadą nowe części, to wam pokażę. Oczywiście ja sprawdzę. No pewnie po prostu pogadam z klientem jeszcze, jak on to widzi, ale pewnie mu zamówię nową płytę, nowego procka, to przyjedzie. Jak będzie sprawne, to będzie to też na sprzedaż. Jeszcze mi pan dyrektor tłumaczył bardzo zawzięcie, dlaczego on nie może, albo dlaczego to kosztuje 150 zł. Dlatego kosztuje 150 zł, że on musi odprokować nową sztukę procesora z półki wziąć z detalicznej sprzedaży. Mówię, no nie macie testowego AM5 żadnego na zakładzie? Nie mamy. Kurwa, ja mam AM4, AM5 sobie pewnie kupię wreszcie, będę miał. What the fuck? Nie, bo nie możemy, bo to teraz do każdej płyty inny procesor mi tłumaczył. Albo pan się gówno zna na tym, co mówi, albo chciał zrobić ze mnie głupka, albo jest głupi. Inaczej tego nie skomentuję. Tłumaczyłem mu, przecież musi najprostszą, najłatwiejszą, najtańszą sztukę na tą podstawkę, na AM5. No taką najtańszą, najtańszą, tak? Kosztuje, nie wiem, 100 zł. No może 200. I mieć, i... What, kurwa, no jak? To jest takie trudne? Ja mam Ryzena 5400 na zakładzie. Ryzen 5400, czyli pierwsza generacja, która wchodziła, pierwszy sort, który wchodził na podstawkę AM4. I on działa w każdej płycie z AM4, bo one są kompatybilne wstecz. Czyli skoro działa na płycie z chipsetami B150, to działa na B250, B350, B450 i B550. I nie ma z tym żadnego... Wróć. 550 to już jest AM5 czy AM4? No w każdym razie wiecie, o co mi chodzi. Nie, 550 to jest AM4 jeszcze. Wiecie, o co mi chodzi. No tak zrobić, mieć najprostszego i to ma działać. Tym się sprawdza. Kurwa, no ludzie, ja sobie ostatecznie mówię, jak nie chcecie tego uznać, to ja sobie kupię taki procesor po prostu gdzieś u kogoś i sobie na nim zdiagnozuję tę płytę do końca, bo to nie jest aż takie trudne, jak się ma części. Normalna sprawa, tylko wymagam, kupując w hurcie u ludzi, u chłopów, kurwa, tyle czasu, wydając tyle pieniędzy, wymagam obsługi ludzkiej, ludzkiego podejścia wymagam. Nic więcej, to nie chodzi o to, żeby oni mi 2 dni komputer składali i mnie o to. Dzisiejszy dzień już jest w dupę cały, bo już pół dnia składania i pół dnia gadania, kłócenia się z idiotami. I dlatego właśnie odechciewa się działalności prowadzić W tej branży i w każdej innej. Z każdej strony cię w dupę kopią wszyscy. Szlag mnie na to trafia. Dobra, minęło trochę czasu, bo minął tydzień przynajmniej. Sprawa jest, mam nadzieję, rozwiązana. To znaczy, oczywiście z hurtownią jeszcze nie doszliśmy do porozumienia żadnego, ale płyta prawdopodobnie jest uszkodzona, procek jest w 100% sprawny, został on przetestowany. Nie zrobiłem tego ja, zrobił dla mnie to ktoś inny. Już wam mówię dlaczego. Sytuacja ma się tak, że na całe szczęście ten procek nie pochodził z tej hurtowni, co ja myślałem. Znaczy cała rozmowa nasza odbyła się na zasadzie, gdyby ten procek pochodził od nich z hurtowni, ale sprawdziłem zamówienie, procek był tańszy u kogo innego i dlatego był wzięty gdzie indziej. Przemiła firma, która powiedziała, że mogę wysłać go z zwrotem darmowym przez Allegro, oni go sprawdzą i odeślą. No i faktycznie odesłali mi sprawny procesor. To potem tak za darmo, nie chcieli ode mnie 150 zł za testowanie. Mówią, przecież takich płyt mamy dużo, takich procków mamy dużo, żaden to jest kłopot. Oczywiście cała jakby sprawa, no, jest tam obrażony przez hurtownię, że psuje części. Oni też w rozmowie ze mną nie wiedzieli, że ten procek nie jest od nich, oni byli przekonani tak samo jak ja, że procek jest od nich, bo myślałem, że cały zestaw jest od nich, ja nie zawsze pamiętam wszystko. W każdym razie patrzcie, jak to jest myślnie zrobione, no bo oczywiście nie chcemy dłużej przedłużać, nie chcemy już przedłużać tego tematu, dlatego płyta jest nowa. Procek wrócił i kupiłem od razu u nich płytę, żeby też nie byli stratni na tym, że musieli mi sprawdzać. No to chociaż sobie zarobili na sprzedaży płyty. Płyta to jest Asus TUF Gaming A620M Plus z Wi-Fi. To nie jest B650, teoretycznie chipset niższy, ale płyta wyższej klasy. Jest w niej Wi-Fi, mimo że klient nie wymagał, żeby było. Są 4 sloty na RAM, wszystko jest tak jak ma być, a uznaliśmy, że ta płyta jest i tak droższa od tamtej, no nie? I tutaj ona jest rozpakowana nie dlatego, że ja ją rozpakowałem, tylko dlatego, że tak przyszła. Mam nadzieję, i tak mi się wydaje, że tak dokładnie jest, że oni tego procka tu włożyli już. Czy tylko czas transportu? Może. A może właśnie już go przetestowali. Wydaje mi się, że mogli go już przetestować dla pewności, czy działa z tą płytą. Jeżeli tak, to są super, to są z nich super goście. Dobra, włożymy ją do budowy, bo tu już jest zasilacz przygotowany. Nie będziemy tego na stole testować już. Pierwsze co, to zaślepkę włożę. No tutaj już ten komp to jest presja czasu, już jest wstyd tak naprawdę przed klientem, że to jest niezrobione. Dlatego nie liczymy się, że tak powiem, z kosztami. To znaczy, ta płyta jest droższa, ale będzie sprzedana w cenie takiej, jak była ustalona tamta płyta. Trudno, stało się, to się stało. Tutaj by jeszcze chłodzenie założyć pasowało. Czy zrobimy próbę? Zrobimy próbę, gdyby coś miało być nie tak jeszcze, to będziemy wiedzieć. Okej, tu bardzo ważne, żeby tutaj żaden nam nie nachodził.
Szybko podłączamy. Power LED jeszcze. Power switch mam na myśli, power button. I grafikę dajemy i robimy test. No jeszcze RAM oczywiście musimy dać. Dobra, z jednym RAM-em. No nic, próba nie strzelba. Nie ma chłodzenia, bo moja ręka będzie chłodzeniem. Jeszcze zasilanie grafiki. Chcę po prostu wiedzieć, czy to żyje. Czy tu dalej będą świeciły diody debug i z tego gówno. Mam nadzieję, że nie. Nie ma diod debug, dlatego nie świecą. Procek jest bardzo gorący, czyli znaczy, że to działa. Ale zróbmy resecik jeszcze. Może tak zrobimy po prostu, żeby się nie gotował biedaczek. Power. No i działa. Niespodzianka, wszystko jest dobrze. Wysłaliście spieprzoną płytę i mieliście pretensje do mnie. Bardzo mi z tego powodu przykro, ale co no, działamy dalej, składamy to do kupy, testujemy i oddajemy klientowi, bo to jest w tym najważniejsze.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor.
No dobra, komp jest niby odpalony, ale znowu problemy. Problemy, problemy, problemy. Musiałem, o Jezu. Żeby zadziałał, musiałem odpiąć taśmy razem z USB 3.0. Bardzo dziwna sprawa. No nic, zrobimy teraz jeszcze. Tutaj damy Y, niech się włączy ten komp i poskładamy to jeszcze raz te taśmy po kolei. Będziemy sprawdzać, czy coś jest źle. Ja sprawdzę oczywiście, czy w portach jest czysto, no ale powinno być. Dobra, włączył się. Wyłączymy go przyciskiem. I teraz tak, wpinamy USB 3.0 i włączamy. Działa. Wpinamy USB 2.0. Działa. Wpinamy audio i pewnie zadziała. <laughs> Działa. Jeszcze druga kość RAMu nam została. Test ostateczny. Włożony i odpalony. No i gówno nie działa. Dołożyłem drugą kostkę RAM i komputer nie zabutował. O, teraz zabutował. Długo mu zeszło, ale zabutował. A dobra, bo nowe sprzęty mają... Bo wykrył poprawnie z prędkością, Patriot Memory, wszystko jest git. Po zmianie konfiguracji rzeczywiście zdarza się taki długi start. Dobra, za wcześnie postawiłem na nim krzyżyk. Teraz jeszcze jeden start. Zobaczymy, czy będzie szybszy. No i święto. Zmiana konfiguracji RAMu, prawdopodobnie cały RAM musiał się przetestować, uzgodnić prędkości. I teraz włączam jeszcze profile te AXMP. Sprawdzam, czy wszystko jest ok, instaluję system. Jakieś podsumowanie sobie zrobimy za chwilę. No i kończę składać, bo tę kablologię trzeba troszkę ogarnąć, nie jest aż tak ładnie, jakbym chciał, żeby była. No i dobra, dobrnęliśmy do końca tej niesamowitej przygody. I co wam powiem? Znalazłem lepszą hurtownię. Że tak powiem, w dupie mam to, co się tutaj wyrabia. Ja nie mam na to ani czasu, ani chęci. Płyta jest zdecydowanie uszkodzona, poleciała na reklamację. No i właśnie, jak takie reklamacje są organizowane w moim przypadku i w przypadku każdej firmy, nie dostanę za nią pieniędzy, dostanę tutaj drugi egzemplarz płyty i mam ją wtedy, tak? No i wiecie, jak to jest. Nie chcę być gościem, który wciska klientowi to, co ma na półce. To znaczy, teraz następny komputer składany, to będzie wiadomo, że ja tą płytę muszę komuś wcisnąć, no bo mi została. Do dupy, nie? Chciałbym być serwisem, który robi, jest zlecenie na komputer, no to dobiera płytę normalną i jest git. Dlatego, no co, no w cenie hurtu jestem w stanie ją po prostu sprzedać, że oczywiście, jeżeli przyjdzie druga sztuka, tak?
Bo tak pewnie będzie. A może jakiś komputer wreszcie poskładam i go sprzedamy. W sensie no, wystawię go cały kompletny. Zobaczymy, może właśnie skombinujemy jakieś podzespoły normalne i wystawimy całego kompa i zobaczymy, czy to się kalkuluje. W każdym razie klient był bardzo miły, odebrał to wczoraj, rzutem na taśmę to oddałem godzina 16:30, czyli pół godziny po zamknięciu zakładu. No bo już nie miałem sumienia klienta przetrzymywać i chciałem to po prostu wziąć, zrobić, żeby to mieć z głowy, żeby on był zadowolony, że już ma komputer gotowy. <laughs> Jedno co tam jeszcze było, to brakowało śrubki od obudowy, od szkła hartowanego, został zamówiony komplet śrub. Tam jest korekta, bo to inna akurat firma obsługiwała obudowę, tam jest korekta zrobiona, także nie ma problemu. Z tego wybrniemy, dostanie klient 4 śruby nowe. I kolejna sprawa, to mam nowego hurtownika, podpisałem umowę dealerską. Nie będę mówić jaką firmą, bo może nie wiem, czy oni chcą, żebym mówił, czy... No to niepotrzebne to jest. Ale jest taniej, milej, czy szybciej? Pewnie szybciej, bo szybko to obsługują. Lepiej, sympatyczniej, no wszystko jest tak, jak ma być, tak? Handlowiec jest przemiły, nie jest tak, że odbiera: halo, słucham. O Jezu, pan zapytał o towar, a ja nie chcę udzielać odpowiedzi, bo nie mam czasu. Tylko jest elegancko. Ja dzwonię, pan mówi, jaka jest sytuacja, że chce współpracować, chce się kontaktować. W każdej chwili jest pod telefonem, jest przydzielonym handlowcem do mnie, to znaczy ma więcej oczywiście firm pod sobą, ale on się zajmuje elektroniką, on jest handlowcem, on jest dostępny na infolinii, razem rozmawiamy, razem negocjujemy ceny. No to jest moim zdaniem podejście normalne. Już na przesyłkach widzę, że jest, wziąłem zamówienie teraz na następnego kompa, tam na modernizację, ponad 3000, a 4000, bo tam jeszcze różne graty. O i właśnie, kolejna sprawa, różne graty. Co oni mają w super cenach? Dyski SSD mamy teraz do laptopów, które mamy do handlu. Mamy nowe dyski od nich, pamięci i RAM do laptopów. Nowe, z gwarancją i tańsze niż używki na Allegro. No to żyć nie umierać. Tutaj negocjujemy ceny, jest wszystko tak jak ma być. Także co, żyjemy. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się do następnego. Cześć. A, bo miałem powiedzieć właśnie. Jest zamówienie na 4000, wysyłka jest darmowa i to mi się podoba. Cześć, hej.